Cześć, startujemy z kolejnym odcinkiem motoryzacyjnych wiadomości. Krótko, konkretnie i na temat. Mercedes nie poddaje A-klasy. B M W obiecuje nie zapomnieć o sedanach i flagowe modele Bentleya pozostaną spalinowe. Mercedes przedłuża życie A-klasy w Europie do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku, pokazując, że klienci wciąż cenią kompaktowe auta spalinowe. Po zakończeniu jej produkcji marka przygotowuje prawdziwego następcę entry level, prawdopodobnie tańszego C L A, by utrzymać obecność w segmencie podstawowych modeli. A-klasa nadal będzie dostępna jako hatchback i sedan, podczas gdy B-klasa znika w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Dodatkowo Smart doczeka się elektrycznego następcy Fortwo w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, choć raczej nie trafi do Ameryki. B M W pokazuje, że sedany wciąż rządzą sercem marki. Nawet suwy zawojowały rynek amerykański. Kultowe trzy, cztery, pięć i siedem Series wciąż błyszczą w swoich segmentach, a fani mogą szykować się na nowe, sportowe warianty. W planach są też elektryczne i trzy Sedan i świeża generacja trzy Series z klasycznym silnikiem spalinowym. Marka obiecuje też odważniejsze zmiany w designie, mniejsze, subtelniejsze wloty chłodnicy i proporcje, które robią wrażenie, ale nie przysłaniają charakteru B M W. Krótka przerwa w materiale. Jeżeli nie chcesz, aby Twój samochód został skradziony metodą na walizkę, koniecznie odwiedź naszą stronę keyless protector kropka com i zabezpiecz swój samochód już dzisiaj. A teraz wracamy do materiału. Bentley nie porzuca silników spalinowych tak szybko, jak planowano. Luksusowe E V wciąż nie zdobyły serc klientów. Modele takie jak Continental G T, Flying Spur czy Bentayga będą więc dostępne z klasycznymi napędami, a pełne elektryki pojawią się dopiero w późniejszych latach. Pierwszy w pełni elektryczny S U V Bentleya, mniejszy od Bentaygi, został przesunięty na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Opóźnienia w segmencie luksusowych E V dotykają też inne marki Volkswagen Group, jak Porsche, Audi czy Lamborghini, pokazując, że rynek wciąż nie nadąża za ambicjami producentów. Dzięki, że byliście ze mną. Kolejne newsy już wkrótce, więc, e, zaglądajcie regularnie.